Jesteśmy w Wielkopolsce, w powiecie kępińskim, w miejscowości Krążkowy, na proteście rolników zorganizowanym przez Stowarzyszenie Rolników Południowej Wielkopolski. Panowie, jakie są wasze postulaty? Dlaczego dziś protestujecie?
Protestujemy z tego względu, że rząd dalej jest bierny. Mimo zapewnień i obietnic od ponad roku nie zmieniło się nic. Sytuacja wręcz pogarsza się. No i postanowiliśmy wyjść na drogi, żeby się przypomnieć i te nasze problemy, żeby dalej wybrzmiały i pokazać, że jednak one są. No nie zostało nic w tym kierunku zrobione, żeby nam tutaj pomóc i ułatwić.
No i nie zgadzamy się na to, że kraje członkowskie Unii Europejskiej mają spełniać wszystkie rygorystyczne warunki, a Ukraina tych warunków nie musi spełniać, a handluje na takich samych zasadach jak wszystkie kraje członkowskie i tak samo za chwilę może być z krajami Mercosur. I no tutaj, no mówię, no jeśli ktoś mówi, że to nie są złe umowy, że to jest korzyścią dla wszystkich stron, to proszę mi powiedzieć, czemu ktoś wymyśla już jakieś rekompensaty, że będą odszkodowania. Jeśli ktoś mówi o rekompensatach i odszkodowania, no to chyba nie po to, że coś jest opłacalne. Więc no tutaj no nie zgadzamy się na takie warunki, że są równi i równiejsi. Tak samo trzoda chlewna. My nie chcemy kolejnych dofinansowań, bo są dofinansowania za dofinansowaniami. My chcemy jakichś rozwiązań, które rozwiążą te problemy, bo tak samo mamy ASF. Wcześniej były jakieś dopłaty do świń, bo ceny były niskie. No tylko czy ta dopłata rozwiązała problem ASF-u? Nie rozwiązała. Dalej mamy wiele zakażeń, jeśli chodzi o ASF-y, gdzie tym wektorem jest głównie dzik, a cały czas szuka się jakichś przyczyn, jeśli chodzi o zarażenia w gospodarstwach. Cały czas są jakieś kolejne wymogi, kontrole. Co chwilę jest no, jakiś problem, który no, rolnicy już coraz częściej nie potrafią im podołać, no i rezygnują z tej hodowli, a na dobrą sprawę tam, gdzie ten problem jest, on nie jest w ogóle rozwiązywany.
A jak dziś oceniacie opłacalność w rolnictwie?
Znaczy opłacalności nie ma, nie ma stabilności przede wszystkim ceny. Wiadomo, że tutaj przy produkcji zwierzęcej czy roślinnej to nie jest tak, że dzisiaj coś Zaczynamy hodować i jutro już możemy sprzedawać. Nie ma po prostu stabilności ceny. Wiadomo, że zwierzęta muszą przez pewien czas rosnąć. No i my tak naprawdę nie wiemy, za ile sprzedajemy, za ile sprzedamy, jaka będzie cena, kiedy przyjdzie do sprzedaży. A jest tutaj też problem taki, że no, przychodzi ten termin i trzeba sprzedać, nie można sobie przetrzymać. No i tutaj później sprzedajemy po prostu bez opłacalności żadnej.
Okej, a dlaczego obawiacie się norm GAEK 2 i ETS 2?
No, tutaj, no, jeśli chodzi o ETS2, no tutaj ktoś wprowadza jakieś opłaty za emisję dwutlenku węgla, gdzie cały czas coś było, a nagle ktoś wymyśli, że ktoś produkuje więcej lub mniej dwutlenku węgla i my za to mamy płacić jakieś opłaty. No ja po prostu nie rozumiem tego, bo trzeba tak po prostu powiedzieć, ktoś nam mówi, że krowa pierdzi i mamy zanieczyszczenie klimatu, a nie ma żadnych oficjalnych stwierdzeń, że to wpływa jakkolwiek na ocieplenie klimatu, że to są główne przyczyny tego. Na dobrą sprawę, no cały czas wszystko co złe jest sprowadzane do rolnictwa.
Znaczy, ja może dodam, że wprowadzanie czy to GAEK 2, czy ETS-u, wszystko sprowadza się do jednego, bo tutaj chodzi o to, aby wygasić produkcję roślinną, zwierzęcą w naszym kraju na rzecz innych państw, które będą nam sprzedawać. No i my po prostu stracimy bezpieczeństwo żywnościowe przede wszystkim i staniemy się krajem w pełni zależnym od innych. No a tutaj trzeba sobie powiedzieć, że to, co produkujemy u siebie, jednak jest bardzo dobrej jakości, a chce nam się przywozić rzeczy z krajów spoza Unii Europejskiej, gdzie tam żadne normy nie są spełniane i tutaj jesteśmy przeciwni temu.
A my nie oczekujemy na jakieś kolejne dopłaty, kolejne dofinansowania. My oczekujemy po prostu takiej stabilizacji i pewności, że za pół roku czy za rok ktoś nie wymyśli zaś kolejnej jakiejś choroby, której połowa rolników znowu nie sprosta i będzie się zastanawiało, czy tą hodowlę zamykać, czy dalej próbować podołać tym kolejnym wyzwaniom.
A co by oznaczało dla Was podpisanie umowy o wolnym handlu z Mercosur?
Znaczy, myślę, że spadek jeszcze bardziej opłacalności i koniec, powolne umieranie polskiego rolnictwa, ponieważ no, będą importowane produkty słabej jakości, bez zachowania norm. No i my nie będziemy mogli sprzedawać, nie będziemy mieli gdzie przede wszystkim sprzedawać swoich produktów, które zostaną wyprodukowane w naszych gospodarstwach.
No my na dobrą sprawę nic nie wiemy o tych produktach, które są w tych krajach produkowane. No to jak my mamy po prostu coś do siebie sprowadzać, nic nie wiedząc o tym produkcie?
Okej. Dziś jesteśmy tu w powiecie kępińskim, protestujecie. Jakie macie plany na przyszłość? Czy będziecie te protesty zaostrzać? Co zamierzacie zrobić?
Znaczy, no w tym wszystkim my też No wiadomo, no każdy oglądając ten artykuł powie, czemu nie idziecie do Warszawy, czemu nie robicie wtedy czy wtedy, no my też, tak, od kierowców, no my no nigdy nie będzie dobrego miejsca, nigdy nie będzie dobrego czasu.
Tak słychać od kierowców, dlaczego nie jedziecie do Warszawy?
Nam w głównej mierze zależy na tym, żeby po prostu pokazać, że jest ten problem. I ten problem nie dotyczy tylko rolników, bo to każdego z nas dotyczy. No cały...
Myślę, że dopowiem może, też jesteśmy tutaj po to, żeby konsumentom budować tą świadomość, no bo jednak rolnictwo to nie tylko rolnik, ale to też żywność przede wszystkim i to będzie dotyczyło każdego konsumenta. Ludzie nie mają tej świadomości, że jednak za chwilę, jeśli ta produkcja u nas zostanie wygaszona, no to nie będziemy mieć żywności dobrej jakości, no i będziemy w pełni zależni od innych państw.